Wow. Słyszałam strzały, ale... Co się stało?
Świetliki. Chodźmy stąd, inaczej skończymy jak oni.
Okej. Ty tu rządzisz.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Tędy.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci.
Chodź.
No idę przecież.
Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia. Uwaga!
Dokąd idziemy?
Tamtędy dostaniemy się do północnego tunelu.
No dobra, ale jak tam wejdziemy?
Ech, daj mi chwilę.
Tym tunelem przemycacie różne rzeczy. Tak?
Tak.
Nielegalne rzeczy?
Zdarza się.
Szmuglowałeś kiedyś dziecko?
Nie, to mój debiut. A tak swoją drogą, to co cię łączy z Marlene?
Nie wiem, no chyba po prostu jest moją koleżanką.
<laughs> Koleżanką. Kumplujesz się z przywódczynią świetlików. Ile ty masz lat? Dwanaście?
Znała moją mamę, opiekowała się mną. I mam czternaście lat, jeśli cię to w ogóle interesuje.
A gdzie są twoi rodzice?
A gdzie są w ogóle wszyscy rodzice? Odeszli. Dawno temu.
Hmm. Czyli zamiast siedzieć w szkole, postanowiłaś zwiać i dołączyć do świetlików. Mam rację?
Słuchaj, jeśli myślisz, że powiem ci, czemu mnie przemycasz, to się mylisz.
Wiesz, za co lubię swoją pracę? Za to, że nie muszę wiedzieć takich rzeczy. Szczerze powiedziawszy, wasze plany latają mi koło tyłka.
Świetnie.
Też tak myślę.
To tutaj.
Co ty wyrabiasz?
Odpoczywam.
A ja co mam tutaj robić?
Na pewno coś sobie znajdziesz.
Masz zepsuty zegarek. Mamrotałeś coś przez sen. Nie cierpię koszmarów.
Tak, ja też.
Wiesz co? Nigdy nie byłam tak blisko tego. Popatrz, jak tu ciemno. Chyba już nie może być gorzej. Prawda?
Czego chciały od ciebie te świetliki?
Hej, przepraszam, że tak długo. Ci cholerni żołnierze są wszędzie.
Co z Marlene?
Przeżyję. Widziałam sporo towaru, naprawdę sporo. Wchodzimy w to?
Tak.
To chodźmy.
Nie uważasz, że to trochę dziwne, że zlecili nam tę robotę?
Marlene chciała sama przeszmuglować małą, ale sytuacja zmusiła ją do wybrania nas. Straciła dużo ludzi, nie miała wyboru.
Mam nadzieję, że ktoś z nich żyje i nam zapłaci.
Na pewno.
Kto będzie tam na nas czekał?
Ponoć grupa świetlików przyszła po nią aż z innego miasta. Dziewczyna musi być kimś ważnym. Kim ty właściwie jesteś? Córką jakiejś szychy czy coś takiego?
Coś w tym rodzaju. E, ile to jeszcze potrwa?
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka godzin dotrzemy na miejsce. Ellie, jak tylko stąd wyjdziemy, masz się nas słuchać i nie oddalać.
Tak, oczywiście.
Wejdź na górę i sprawdź, czy droga wolna.
Czytaj. Patrol przed nami. Dobra. Możemy iść. Wychodź. Chodź, mała. Patrz pod nogi. Ten deszcz nam nie pomaga.
O rany. Wyszłam na zewnątrz.
Tędy.
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana. Sprawdź ich, złożę raport.
Jasne. Ręce na głowę.
Tu Ramirez z dwunastego. Przejęliśmy trzech włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Weź tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Dobra, dobra. Wybacz! O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś.
O kurwa. Patrz.
Chryste Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma trzy tygodnie.
Przemiana następuje w dwa dni, więc przestań pieprzyć.
Ma trzy tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Nie kupuję tego. O cholera. Tess. Chodu. Chodu!
Ruchy, ruchy, szybko!
O cholera!
Dwóch martwych mundurowych. Powtarzam, dwie ofiary w sektorze dwunastym.
Za mną. Szybko.
Prośba o natychmiastowe wsparcie.
Okej, Ellie. Na mój sygnał biegniemy.
Sygnał. Uciekamy. Okej.
Teraz. W nogi. Trzymaj się z dala od środka. Znowu musimy pobiec. Gotowa?
Jasne. Tak.
Nie, tam.
Widzę ich, widzę ich.
Musieli się przedostać! Sprawdzić okopy!
Trzymajcie się z tyłu.
Nic tutaj nie widzę. Na pewno tędy przeszli?
Do odwołania rozkazów szukamy dalej.
Nie dajcie się zauważyć.
Chodź, mała. Trzymajcie Joela.
Kto to? Widzisz coś?
Czysto. U ciebie?
Na razie w porządku.
Okej.
Podobno załatwili kilku naszych chłopaków.
Słyszę ich przed nami.
To muszą być te pieprzone świetliki. Biorą oddech. Niedługo z nimi skończymy.
Czekaj.
Schylcie się.
Szybko, szybko.
Piep... Zostawmy ich klikaczom!
Możemy przejść tędy. Tędy.
Okej, idziemy. Chodź, Ellie. Okej.
Chodź, Joel.
Idę, idę.
Pełno ich tutaj. Ciekawe, jak ich ominiemy.
Nie zauważyli nas. Chodźmy naokoło.
Jak to wygląda?
Za dużo ich też.
O rany. O cholera. Są z nami w środku.
Odwróć ich uwagę.
Okej.
Tak, też to słyszałem. Oczy otwarte.
Widzisz coś? Nic, kurwa! Ej, tu nic nie ma! U mnie to samo. Ej, co to? Pokaż się! Co? Kto to? Nie zgub ich! Osłania! Jasna cholera!
Osłaniaj mnie!
Tak jest!
Kurwa, gdzie jesteś?
Tess, wiesz gdzie iść?
Straciłam orientację.
Czekajcie. Zobaczmy, dokąd prowadzi.
Tak, to się przyda. Trzymaj się blisko.
Przynajmniej już nie mokniemy.
Jak sytuacja?
Myślę, że tędy się przeciśniemy.
Oddział Charlie, zgłoś się!
Cholera! Kolejni żołnierze.
Dobra.
Cel wciąż na wolności!
Koniec poszukiwań, wracamy do sektora jedenastego.
Chyba nas nie widzą.
Przyjąłem. Do wozu!
Nie wychodźcie z cienia. Dobra.
Jesteśmy bezpieczni?
Nie, wciąż się tu kręcą. Poczekaj, złap oddech. Joel, zobacz, czy jest tu coś, co nam się przyda.
Jasne, szefie. Tess, tutaj. Pójdziemy tą rurą. Możemy przejść tędy.
Nie oddalaj się, Ellie.
Ło, wo, wo, czekajcie, czekajcie. Jezu.
Zbieramy się. Wzywają nas z powrotem. Wracamy po złom.
Chodźcie.
Chyba już poszli.
Słuchaj, jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to... To, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal, nie prosiłam cię o to.
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem.